Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Doda na imprezie z czarnopask. Gdy EZ bawy, czyli muzyk. Coś stało. Podczas pokazu mody modelki paradowa by w rytm muzyki. Kiedy przyszła kolej na wyspę Dody, zapadła cisza. Artystka wybieg pokona ba w skupieniu i wielkiej zadumie. Gwiazda jest w kreska a bobie. W rod w wieku 92 lat odeszła jej ukochana babcia. Pani Pelagia w poniedziałek w ci kreska kim stanie trafiła do szpitala, gdzie zmarła. To by bardzo trudne chwile dla Dody, która była bardzo związana z babci. Artystka smutn wiadomości podzieliła się z fanami na swoim Instagramie. Dziś w wieku 92 lat zmarła moja babcia, ukochana babcia, która wychowywała mnie razem z rodzicami, która mieszka ze mną od dziecka, która śpiewa mi pierwsze kołysanki. Jej ostatnim kreska życzeniem strzyby bo kreska ebym nie przestawa ba, piewa. Cieszy basi kreska e po 30 latach znowu spotka się z dziadkiem. Teraz będziesz mogła mnie pilnowa razem z nim kreska cały czas napisała gwiazda. Doda wychodźce za M2 miesiące temu za producenta filmowego, Emila Stepnia, spełniła jej ostatnie marzenie. Babcia artystki chciała, kreska e by jej ukochana wnuczka była SZCZ, liwa i polubiła swojego M kreska czyzn kreska ycia. 34-letnia Dorota Rabczewska Stępień wychodźce w kwietniu tego roku za Emila Stepnia, 41L. Wywołała niezwykłe sensacji w mediach.
Nikt nie spodziewa psi, kreska ich relacja zaprowadzi wokalistkę przed ołtarz. Widocznie, lub artystki odbył się w trybie przyspieszonym z powodów tak kreska rodzinnych. Doda w programie Plejady Gwiazdy Cejrowskiego, w połowie kwietnia bieżącego roku. Zdradzi ba, kreska jej babcia jest powa kreska nie chora. Babcia ostatnimi czasy jest bardzo chora, wice obudzi psi w niej LK, kreska E to S jej ostatnie kroki na ziemi i jako na te wnuczk zostawi sam bez M kreska czyzny. Ja j rozumiem, powiedziała wtedy w wywiadzie dla Plejady. Rodzina jest dla Dody najważniejsza i to mama, tata oraz w banie babcia od początku byli jej najwierniejszymi fanami. To oni wierzyli w jej sukces i to oni byli zawsze przy niej, niezależnie od kreska życiowego momentu, w którym się aktualnie znajdowała. Piosenkarka bardzo o nich dba i spędza kreska dymo kreska li w chwil, kreska by odwiedzi ich w Ciechanowie. Babcia Doroty w grudniu zeszłego roku skończyła 90 lat.